Siemaneczko, witam z pola. Taka sytuacja, że kosimy na dwa kombajny. Tutaj znajomy przyjechał, kumpel, e, przyjechał kosić rzepak John Deere'em. Z tego względu, że mają być te burze i to wszystko. Zdecydowaliśmy się tutaj na skorzystanie z pomocy. I ogarniamy dwa kombajny. Tata kosi na e, wsadach e, pszenicę. Kamil tam odbiera e, sześćdziesiątką na dwie przyczepy lata. Ja tutaj latam, zwalam też do, do zbiornika, do bina. Zaraz po, po chwilę, za chwilę pogadamy o wydajności. Normalnie dzisiaj biegam. Nawet jedzenie to jadłem w biegu, dwie kanapki, ogień, ogień, niby mało hektarów, ale jest ciągle ta walka z czasem. A teraz będą mi tu chłopaki podczas jazdy sypać. Także dla mnie nowe doświadczenie, się uczę tego, nie jest to wcale takie łatwe, takie, e, taka jazda. Jak dla mnie, wiadomo, jak ktoś jest ogarnięty w tym, to John Deere dwadzieścia, dwadzieścia pięćdziesiąt sześć, jak widać, świetnie sobie radzi. Pyka bez problemu chyba dwa hektary na godzinę, nie wiem czy, czy nie lepiej idzie od, od klasa sto osiem. Normalnie podoba mi się mega ten kombajn, może taki zakupimy w przyszłości. I co, tutaj koszą, koszą, już drugie pole nam jadą, nic, nic tam wcześniej dla was nie nagrałem. No bo nie było kiedy, nie było gdzie. Cały czas ogień. Jeszcze trzeba będzie potem zorganizować jakieś przyczepy dla Kamila. Pszenica niby nie najgorzej sypie. Rzepak tutaj również. Eee, szału nie ma, no szczerze. Eee, koło tej trójki daje, nie wiadomo jak to, jak to wszystko będzie. Już jedną zasławkę nakosiliśmy z trzech hektarów. Nie wiem ile, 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 ile tam wejdzie tego rzepaku, nie wiem jak to ziarno, ziarno waży. Eee, I co, kosimy następną przyczepę, ja to szybko zwaliłem, jeden zbiornik wysypał na H L K. I taki update, jakieś foty muszę porobić, ponagrywać coś z zewnątrz. I tyle, a potem pojadę po Kamila, zostawimy jakieś przyczepy tam tacie. I mam nadzieję, że się upora z rzepakiem, tak jak zwalimy rzepak, to może do nocy będzie jeszcze walił tą pszenicę, to jeszcze podskoczymy z zasławką do pszenicy oraz z H L ką, zobaczymy jak to wszystko będzie się toczyć. Naprawdę. Dobra, odjedziemy sobie. No tu jest dobra gleba, nie ma co powiedzieć, tu jest trzecia klasa, także... Także zaraz tutaj zapytamy, jak to tam sypie.
Co, jak tam?
Wilgotność mierzymy, nie?
A co może być? Mokre?
Kurde, jest taki suchy, że...
Suchy? A jak tutaj z wydajnością?
Komu?
Coś lepiej, czy lepiej niż tam?
No, ten jest, ten, ten jest ładniejszy, no.
No Milenka, pokaż się. Nie przesypuje się?
Ej! Stop!
Sypać? Zwaliliśmy H L K e, z rzepakiem. Została jeszcze cała duża przyczepa, ale ja już zasuwam e, wsady do ojca odbierać pszenicę. Kamil już jest kolejną drugą przyczepą pełną. Ja już jadę się podstawiać kolejnym zestawem, potem chyba zostawię przyczepę i wrócę. Zostawię przyczepę i wrócę. E, e, I będziemy zwalać rzepak, ostatnią przyczepę właśnie, żeby to nam już nie stało, nie trzeba było nigdzie wpychać pod zadaszenia, nie zaciągać plandeki. Tę małą zabieramy.
Ty masz siłę te. Ja ci bardzo dziękuję za te picie, bo ja bez tego picia to bym chyba umarł dzisiaj.
A są truskawkowe, a wiesz, że dzisiaj tort?
Dzisiaj tort.
No.
A co, kto miał urodziny? Kamiś?
Kamil i tata!
A tata też miał, tata miał, właśnie, urodziny tata miał, nie?
Wczoraj!
Wczoraj, nie?
Dlatego wczoraj le...
Zasuwamy, nie? Nie ma. Nie ma spania, nie? Panie?
Taty też będziemy zwalać?
No tam chyba zwalimy, zostawimy tacie przyczepkę, co?
Tak, zwalimy! Ja lubię zwalać.
Zasuwamy jak samolotem.
Ale serio, ja lubię jak są żniwa, bo wtedy się zwala.
No, ty lubisz zwalać, nie? Rzepak, nie?
I moja łopata.
Ciekawe, ile tam tatuś nakosił już, co?
No, nie wiadomo. Najlepiej z tych H L-ek.
O. Ty lubisz z helki zwalać?
Bo z tej małej nie lubię, bo jakoś się niepewnie czuję, że spadnę albo coś. Bo to są chude burte i ten.
Także jedziemy do taty, tata kosi pszenicę. Ostatnie pole i będzie koniec żniw, nie?
Tak.
My już jesteśmy w sadach, pole pszenicy. Zaraz coś powiemy o plonie rzepaku. A, zasuwamy, ekspres. Kurde, trzydzieści pięć, jak tu zaraz w jakąś dziurę wpadniemy.
Oby nie.
Ło!
No właśnie. A to też nasze?
Tak, nasze, Milenka.
To jeszcze aż tyle zostało? A my najmujemy kogoś na to, czy nie?
Nie, tatuś.
Wody daj dla taty.
Sorry. No to czekaj.
Która zamknięta jest?
Masz wodę? Tak.
Chcesz pić?
Nie, ty. Czy chcesz? I co, idzie?
Ta jest zimniejsza.
Za zielone, mam dosyć.
Tata ma jeszcze wtedy. To weźmiemy, nie? Do nas. I co, idzie? Sypie coś czy nie?
No sypie, sypie.
Co?
No H L K nie zmieściło się z tego na to.
Co tak mało przyjechałeś i tyle już? To ładnie sypie. Co?
Nie, ładna pszenica.
Tak odbywa się rozładunek właśnie u nas. Rozładowujemy zasławkę. Halo! Ty co tam, pali się u was? Aha, no dobra, to u was okej. A co, ty nie kosisz? Aha, Kamil jeździ. Tak wygląda u nas rozładunek, jest dwudziesta dwadzieścia dwa. Bin się zasypuje, dziewczyny tam pilnują, kontrolują. E, także co, schodzimy na dół i zobaczycie, jak to wygląda rozładowanie zasławki. Fajna sprawa, nie trzeba nic szuflować ręcznie.
Chłopaki już mają H L-kę, Kamil jeździ sześćdziesiątką z H L-ką. Ja rozładuję to, pojadę gołym ciągnikiem, już chyba dzisiaj będziemy kończyć. I co? Co tu mam więcej powiedzieć? Nie, tata nic nie widzi, tam u nich się nic nie pali. Myślałem, że u nich się pali. Ej, za mocno. No pomagaj mi, Lana, do kamery. Wstydzisz się? Co ładnie idzie, nie? Już jest połowa ponad. Podniosę jeszcze do góry. Dobra, jedziemy, dawaj. Helka nakoszona, czyli jest około godziny dwudziestej drugiej, wracamy do domu. Powpychamy wszystkie przyczepy i kończymy na dzisiaj. Ładna robota dzisiaj wykonana. To mi się podoba. A w radiu Sunrise. Och, by człowiek pojechał, ale to zawsze w żniwa i... I może kiedyś się pojedzie. Boguś jeszcze czyści kombajn przed jutrzejszym koszeniem. Miejmy nadzieję, że jutro uda się coś tam skosić i nie będzie jakichś tam burz, deszczu. A my lecimy. Plon pszenicy fajny, jeszcze trudny do określenia. A rzepak dał e, około trzech ton. Dwa, szacuję dwa osiemset, trzy tysiące kilo z hektara. Raczej powyżej trzech ton nie było. Ale jak trzy wyjdzie w skupie, że trzy, no to jak na ten, jak na ten rok, na tą suszę, to całkiem fajny wynik. Ja się z wami żegnam, kończę tego vloga, trzymajcie się, na razie, cześć.